Figura błyskawiczka. Figura ta może być realizowana w dwóch lub w czterech taktach muzyki. Błyskawiczka dwutaktowa to figura pozwalająca parze tanecznej na dokonanie zmiany kierunku tańca. Figurę tę realizuje się krokiem podstawowym. Błyskawiczka czterotaktowa to figura obrotowa, w czasie której para krąży w miejscu wokół wspólnej osi obrotu w ciągu czterech taktów. Figurę realizuje się również krokiem podstawowym. Figura tancerz na kolano. Figura ta mieści się w ośmiu taktach i polega na oprowadzeniu tancerki wokół siebie przez tancerza klęczącego na prawym lub lewym kolanie. Cztery takty w jedną stronę, cztery takty w drugą stronę.